Dyskusji. Poprzednio zdobył hat-tricka. Czy dziś to powtórzy? Zapraszamy na transmisję meczu. Witamy Państwa. Mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. A mecz komentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania rewanżowego meczu ćwierćfinałowego w ramach Ligi Konferencji Europy. Fiorentina zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Po pierwszym spotkaniu gospodarze są w dogodnym położeniu. Na jaką taktykę zdecyduje się trener? Czy poleci zawodnikom bronić skromnej przewagi, czy powalczyć przed kibicami o kolejne zwycięstwo? Oczywiście goście również mają plany na ten mecz, wierzą w odrobienie straty.
Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Teraz wspaniała okazja! Dobrze teraz reaguje bramkarz. Przechwyt. Znowu mają piłkę. Ken. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Naprawdę udana interwencja. Jesus Imaz. Hansen. Nie udało się utrzymać przy piłce. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Będą musieli na niego uważać, bo w poprzednim meczu strzelił dwie bramki i jest w niezłej formie.
Pewna interwencja, łatwy strzał. Hansen. Z tego może coś być. Teraz jest niepilnowany. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Prostopadłe zagranie piłki. Darmian. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Jacob. Jesus Imaz. Hansen. Oczywiście chcą tu wyrównać, ale mądrze, z rozmysłem przygotowują tę akcję.
Matteo Darmian. Darmian. Ładnie, za plecy obrońców. Bardzo dobrze teraz to broni. Nie ma wrzutki w pole karne. Ale szatak teraz na piłkę. Uwolnił się spod krycia, okazja. Gol! Wychodzą na prowadzenie! Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. Gosens ma piłkę. Robin Gosens. Zagrywa ją na dalszy słupek, może być groźnie. Lecz bramkarz jest czujny, bez problemu wyłapuje to zagranie. Dobra interwencja. Udane wejście, akcja przerwana. Saczek. Jesus Imaz. Piłka krąży jak po sznurku. Wyczekują odpowiedniego momentu. Ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Oto atak kończy się stratą. Darmian. Moise Kean. Poradził sobie, minął z wodem. Kean. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Z poświęceniem i skutecznie. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Jacob. Ależ okazja teraz! I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał! Na razie dwa zero. Kean. Darmian. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. To może być szansa.
Uwaga, okazja! Bramka! Doskonale!
Gol della Fiorentina con il numero dieci, Albert Gudmundsson.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Jacob. Teraz Darmian. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Jacob. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Czy trafi? Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie. Mamy więc trzy do jednego. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Darmian. No i po ataku zagrożenie minęło. Matteo Darmian. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Teraz może być groźnie. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Uwaga, to jest setka! Świetnie teraz w obronie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Hansen. Uwaga, chyba będzie gol! Jest chorągiewka w górze. Nie cieszmy się tak szybko, ten gol nie będzie uznany.
Co za rozczarowanie, jednak nie mają się z czego cieszyć. O wszystkim zadecydowały centymetry.
No i tracą teraz posiadanie. Niezła myśl. Do środka boiska. Podanie przejęte.
A causa del traffico intenso all'esterno dello stadio, consigliamo di prendere percorsi alternativi alla conclusione del match.
Co dalej? Moise Kean. Robin Gosens. Jesus Imaz. Jacob. Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. Próbuje strzału. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Jagiellonia w natarciu może zagrozić teraz rywalom. Piłka do Tarasa Romańczuka. Próbuje szczęścia. Dobrze teraz broni. Brawo.
Fiorentina che saluta forze fresche per questo tempo.
Awizowana jest pojedyncza zmiana.
Dalla partita con il numero quattro, Bove.
W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Niezbyt pewnie wybił piłkę.
Dentro con il numero ventinove, Rodri.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Gosens ma piłkę. Robin Gosens. Przerwał atak rywali. To musi być bramka! Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować. Kibice go oklaskują, koledzy gratulują. Wielkie, wielkie brawa! Mamy groźną akcję. Yacine Adli. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Jesus Imaz. Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce. Spokojnie teraz wymieniają podania na własnej połowie. Ale trudno się dziwić. Czas gra na ich korzyść. Nie muszą się spieszyć. W ogóle nic nie muszą. I teraz zmiana posiadania.
Darmian. Do końca zostało już tylko pięć minut. Fagioli. No i fauluje teraz. Będzie rzut wolny.
Fiorentina che si affida a forze fresche con questo cambio.
Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. No tak, ten strzał powinni chyba puszczać trenerzy juniorom, by pokazać, czego nie robić z rzutem wolnym z takiej odległości.
Tak, Tomku, strasznie teraz spudłował. Posłuchajmy zresztą reakcji na trybunach.
Fagioli. Tylko minuta dodatkowego czasu. Fagioli. Fagioli. Yassine Adli. Sędzia gwizdże po raz ostatni i kończy to spotkanie rewanżowe. No mają się z czego cieszyć. Wygrywają dwumecz i awansują.
Nadspodziewanie łatwo przyszło im przejście tej rundy.
Przed meczem to właśnie o tej gwieździe mówiło się najwięcej. Ostatnio zdobył cztery gole. Jak będzie dziś? Transmisja już za chwilę. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Nisko, uwaga, będzie szansa bramkowa. Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem. Prowadzą zatem jeden do zera.
Dobra centra w szesnastkę. Tylko słupek. Piłka wraca w pole. Hmm, miało być groźnie, ale jednak nie tym razem.
No i nie ma wyrównania. Zabrakło tutaj odrobiny szczęścia. Bramkarz też miał nietęgą minę, ale piłka tylko zadzwoniła o bramkę. Ostatecznie do niej jednak nie wpadła.
Odrobinę więcej szczęścia byłaby bramka, ale nie tym razem. Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach. No to mamy dwa do zera. Kowalczyk. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Nie, nie zgrało się to teraz w czasie. Spalony.